Siema, witajcie w kolejnym odcinku serii Automotive, tym razem znowu dla właścicieli, posiadaczy pojazdów marki Ford Focus, M K dwa, M K dwa F L, C-Maxów i temu podobnych, z tymi właśnie kierownicami czteroramiennymi. Tym razem będziemy uwalniać kierownicę, będziemy zmieniać kierownicę, będziemy wymieniać poduszkę powietrzną. Jak to wszystko zacząć, jak to wszystko porozpinać, jak to złożyć, za chwilę zobaczycie. Żeby dobrać w ogóle się do kierownicy, trzeba zdjąć osłonę. Osłona jest przykręcona dwoma śrubami Torx dwadzieścia. Tutaj jest koloru czarnego, tutaj jest koloru srebrnego. To są wyłącznie te dwa torksy. I teraz tak, jak już mamy je odkręcone, tutaj mamy pokrywę, podciągamy do góry, schodzi nam pięknie. Tutaj wypinamy ją z zatrzasków, wychodzi nam górą. Mamy piękny dostęp. Teraz tak, jeżeli chodzi o manetkę od audio, musimy ją najpierw wyjąć, zanim wyjmiemy dolną osłonę. Jak to zrobić? Już Wam pokazuję. Manetka ma taką uszczelkę tutaj, wredną, i od tyłu jest zatrzask. Dociskamy tylko ten zatrzask i ona nam pięknie wychodzi. Tutaj będzie zaraz widoczny. Już zaraz wyciągamy. Po naciśnięciu tutaj palcem manetka nam wychodzi. Mamy tutaj dwa przewody na zatrzasku. Ściągamy i cała osłona dolna nam wychodzi. Jeszcze tutaj blokuje się akurat to dźwignię regulacji kolumny kierowniczej. Ale to zaraz sobie wyjmiemy. Dobra, zaczynamy od dołu. Wprowadzamy nasz wkrętak tutaj w ten otwór. Widzicie pręcik i ten pręcik trzeba przesunąć. Podważamy. Już się nam zwolniło z tej blokady. Wracamy sobie kierownicę do następnego zaczepu i robimy dokładnie to samo. Też wkładamy w tą dziurkę. O, teraz akurat nam wskoczył dolny. Taka złośliwość rzeczy martwych. Odhaczony mamy już drugi odhaczony. Jest trzeci, ostatni. Akurat w tym modelu kierownicy jest w trzech miejscach to zabezpieczenie, aczkolwiek w liftowych, to jest akurat przedlift, bywa w czterech miejscach, troszeczkę inaczej. No i dobra, mamy już Trzy zaczepy wyjęte. Czwarty tutaj jest od góry, ale to wystarczy wyciągnąć poduszkę w ten sposób, już wychodzi. Teraz tak, jeżeli chodzi o odłączenie poduszki, wiadomo, przed rozpoczęciem musimy wypiąć akumulator, to normalne. I teraz tak, żeby rozpiąć ją, tutaj mamy taki żółty przewód, ściskamy, tutaj są dwa takie, dwie takie zapadki, ściskamy je, po prostu wyciągamy, odłączamy e, sygnał dźwiękowy, już tam poduszka wyszła cała. Żeby odkręcić kierownicę, wymagany jest klucz dwadzieścia cztery, najlepiej grzechotka. Odkręcamy sobie normalnie, na spokojnie. O, chyba każdy wie, jak odkręcić taką śrubę, więc tutaj surprise'a nie ma. Swoją drogą taka ciekawostka, Ford już w latach dwutysięcznych zaczął robić ekologiczne śruby. Te są zrobione z ropuch. Zobaczcie, bufo. Bufo, bufo to przecież ropucha. Zanim jeszcze wyjedziemy całkowicie z kierownicą, trzeba by wypiąć kostki od tempomatu. O, jest tylko wypięcie tutaj tej kosteczki. Tutaj jest ząbek, wypinamy go, wyciągamy. Już to zrobię poza wizją i zaraz zdejmujemy kierownicę. Dobra, wyciągamy kluczyk, ustawiamy kierownicę na wprost koła. No albo, albo nie do końca na wprost. Wiązka tempomatu i sygnałów już jest wypięta, więc możemy zdjąć kierownicę. Wiązka poduszki nam zostanie w taśmie. To jest wersja poduszki przedliftowej. Jak widzicie, mamy trzy mocowania. Pierwsze, drugie, trzecie i od góry czwarte, delikatne, plastikowe. To jest wersja przedlift. T R W, numery. Zobaczcie sobie z takim kodem. A poliftowe są troszeczkę inne. Teraz składamy wszystko w odwrotnej kolejności, czyli dolna osłona. Wklikujemy nasz przewód od pilota od radia. Wklikujemy naszego pilota. Zaraz założymy górną osłonę. Będziemy skręcać to. Ok, torksy już wkręcone. Jak widać zresztą osłony spasowane. Tutaj jeszcze taki protip, jakby ktoś nie wiedział, to ta osłona górna, ona jest na takich dwóch zatrzaskach. O, i one wchodzą tutaj w te otwory. Tu się po prostu wciska, wsuwa. I finito. Dobra, podłączamy akumulator. Zobaczymy, może poduszki nie wystrzelą. Dobra, już jest podpięte wszystko. To teraz zobaczymy, chwila prawdy, czy poducha nie wystrzeli. A nie powinna, ani czy nie będzie błędu poduszki.
No i nie ma, czyli jest bardzo pięknie. Dobra, to było na tyle. Jeszcze odnośnie kierownic poliftowych. Słuchajcie, w polifcie są mocowania w narożnikach. Jedno, drugie i na dole też po skosie trzecie i czwarte. Tak samo drut przekładamy, drut podważamy przez te otwory. Z tym, że w przypadku polifta ściągamy je bardziej do środka i musi wejść. Dobra, to było na tyle, jeżeli chodzi o przekładanie kierownic. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!